Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i was w kolejnym odcinku, moi drodzy, z Mortal Kombat 11, a dzisiaj rozdział Johnny'ego Cage'a.
Too late.
Odpalam tutaj, bo chyba tutaj skończyliśmy, jeżeli chodzi o cutscenki, w sensie nie pamiętam do końca, bo wczoraj nie nagrywałem, bo byli przyjaciele moi tutaj u mnie.
Blame yourself for the Elder God's deaths. Your actions have irrevocably altered Kronika's golden balance of light and dark.
Także sobie siedzieliśmy, sobie tutaj trochę popiliśmy itp. Itd.
Shinnok's decapitation was the capstone.
I jak to tam było?
You are a paragon of virtue.
2 dni temu to tam był streamek. Dzisiaj też będzie streamek, moi drodzy.
You should wish evil vanquished.
Był! A, przepraszam bardzo, bo ja to wrzucam po streamie.
I abide my mother,
Także jutro też będzie stream.
You were begotten by Kronika.
Pewnie około godziny, obstawiam, 15, tak mi się wydaje.
as was my brother, Shinnok. The darkness to my light.
Także jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Albo około 15:30, coś takiego, moi drodzy.
Nature demands equilibrium.
Także jak ktoś jest tutaj chętny, to zapraszam do wbijania oczywiście na streamka, moi drodzy.
Balance is perfection. You have stepped out of your role, made that balance impossible.
No i co? Lecimy dalej z fabułą, moi drodzy.
That's why the new era holds no place for you.
You will not succeed.
No, kot mi drapie w drzwi, sekunda, moi drodzy.
Kotal Kahn is captured, Raiden.
Muszę jej otworzyć troszeczkę tutaj, bo
The combined might of Outworld and the Netherrealm will keep your forces at bay, while my mother finishes her work.
to widzieliśmy i tak. Więc po prostu wstanę, wiecie, wstanę, pójdę, otworzę.
Do not underestimate Earthrealm's warriors.
You are right to have been fond of these mortals.
Dobra, zbajtowałem ją troszkę.
They were good souls.
Nie chcę wejść, nie wiem, o co jej chodzi, proszę państwa, nie mam pojęcia. O, a bo tu jeszcze dialog ten, z Jaxem. No tak, moi drodzy, no tak. I remember. Witaj, kocie, co tam?
Man, these arms are an upgrade.
No dobrze.
It'll be payback time next time I see Ermac.
Troszkę za szybko nagrywkę oczywiście odpaliłem, ale już cóż.
Oh, I made sure he got his.
Już przebolejemy te cutscenki, które widzieliśmy. Nieprawdaż, moi drodzy?
I imagine future me is out kicking ass with these right now.
No. Ogólnie rzecz biorąc tak, jeżeli odcinek się spodoba, pamiętajcie o lajkencie, o subskrypcji, jeżeli jeszcze nie posiadacie, mamy blisko 580
Cassie told you that future you spent time as a revenant.
Sounded horrible.
subów chyba. Więc będę wdzięczny, jeżeli dobijecie.
Can't imagine becoming Shinnok's puppet. But she says I come back from it.
No i co, komentarz, jeżeli macie ochotę, jak nie, to unlucky.
The experience haunted Dad.
Także wiecie, nic na siłę.
But then you met Mom.
Nic na siłę, broń Boży.
She brought you back to life.
Powiem wam, że jestem w szoku, ostatnio sobie biegałem na Orbitreku 40 minut.
Love of a good woman.
No i nie bolały mnie nogi.
Like the sound of that.
She was Dad's everything.
Nie wiem jakim cudem, ale no.
She died last year.
Gdzieś też po strumyku sobie poćwiczymy. Trzeba, wiecie, trochę tutaj schudnąć, kurde, proszę państwa.
Ever since, Dad stayed on the farm. He feels safer there.
Trzeba trzymać formę. Także tak. Także tak, także tak. Okej, już jest w końcu. O, wojna domowa, Johnny Cage.
Here's how you access incoming reports.
Dobrze, mamy to, proszę państwa.
Swipe here to cross-check them with past reports.
Tutaj będziemy walczyć tak, z
The software can suss out the deltas.
samym sobą, z Erron Blackiem na pewno, z Kanosem i z Sektorem chyba, tak mi się wydaje.
Now that's progress.
Chyba pamiętam wszystko raczej. Oho. <laughs> Tych dwóch Johnnych.
So, a married Lieutenant Princess over there. Always had a thing for blondes. Ever since Susie DiNardo. Junior year. Take it from me, <laughs> you didn't miss much.
Oj.
That woman over there, she's the real deal.
That's the real deal. No, dobrze. Kocie.
Oh, I got eyes, brother.
Kocie.
As younger you, I solemnly swear to tap that at the earliest opportunity.
<laughs> Okej. Okej. Interesujące tutaj widzę, no.
What? It's our destiny.
<laughs> Destiny. Boże.
Out. Ah!
Oj, Johnny, Johnny, młody Johnny.
How the hell do I ever sleep with that guy? Who's your father? I can't believe I just said that.
No, niestety.
Look.
My dad isn't the Johnny you know. He grew up. I like to think you rubbed off on him. As a kid, I looked up to both of you.
No, porównaniu jak kiedyś był Johnny, to teraz no.
My dad, your grandfather, was my hero. Called me Private Pumpkin.
Pumpkin.
Huh. That's what you called me.
Szeregowy żabcia. Ciekawe.
We should get back to work.
Ona zaraz odkryje to, że właśnie ten podsłuch taki właśnie.
Biometric verification required. ID verified. General Sonya Blade.
General Blade? Dad would be proud.
Okej. I zaraz odkryje tamto, kurde, tą misję i będzie chyba takie przerwane ułamki czy coś takiego i będzie myślała, że ją zostawiła Cassie. Ja pamiętam. I remember, I remember. Oho.
Unchase your panties, older me. I'm a star. This is a military operation, not a movie set. I'm only the best fighter here, but your daughter's got me sitting at the kids' table.
Prawda. <laughs> O Boże.
Our daughter is CO. A little humility might earn her respect. Dad always said, hungry people eat lunch, humble people serve it. Dad was an asshole. Hollywood made us an even bigger one.
No, w sumie coś w tym jest, no, jakby nie patrzeć. Johnny teraz to taki, no, porządny.
Yeah!
<laughs> Okej. Okej, dude, dobra, ja Johnem tam jakoś dużo nie grałem nigdy, więc będzie raczej PPG Gaming, moi drodzy.
Fight!
Oj, właśnie, exactly. Okej. Ale nie jest źle chyba. Ej, yo. Ja chcę zrobić Enchanted, ale już niech będzie. Okej.
I only need one take.
Bez tragedii, moi drodzy, bez tragedii. Okej. No, come on. Oj. Okej. A czy ja mam jakiś inny jeszcze kop, na przykład swój, czy niezbyt? Kula, czas mima, o nie, mime time. O, salto kick, właśnie, ten taki to jest. Oj. Nie miałem tego na myśli, ale dobra. A ten czas mijał to jest tak, okej. Uderz. Po nogach bije, jak ja to używam, to jest niepocieszające. No właśnie, a za każdym razem bot są ustawione tak? No chyba jo. W miarę. Masz bolsy, kolego, oj. O, lag, okej. No, we did it, we did it.
An old man just kicked your ass.
No cóż, co ja ci mogę powiedzieć, młody Johnny.
You got lucky.
No, no, dokładnie, też tak myślę. <clears throat> O, ta tam zaraz wysłuchuje. Last mission. Czy też dzisiaj jest u was tak wietrznie, moi drodzy? Bo dzisiaj, kurde, wiaterek napierdziela ostro. What? Nie doczytałem reportaża.
You left me behind?
Excuse me?
My final mission.
How did you... Shit. No, I'm not doing this.
Okej.
Not now. Not with you.
Damn it, Cassie! You abandoned me?
To save the company!
<laughs> Sheesh.
That was my order!
Who the hell gave you that order?
You
You did.
did that order.
Read the full report, Lieutenant.
No właśnie, o. Idą sektor, Erron, Kano, przebijanko będzie robione, moi drodzy.
Go to condition red!
Oho.
We're under attack! Repeat, we're under attack!
Yippee-ki-yay, right? Follow my lead.
UPKJ. O. Mhm. Lekka kraksa. Erron, chill the fuck down. Mhm. Indeed, Erron. Oho. Proszę, proszę. O, jest i sektor. Zupgrade'owana tutaj przez kronikę troszeczkę.
Shit, man. No te pudła myślę, że nic nie dadzą overall, ale well. La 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 la. Oho, dobra, dymy. Jebnie. No nie. Pamiętam tą scenkę idealnie. O nie. I stary Johnny dostał też holy.
Oh, that's freaky like Friday. They shot our face, Johnny.
<laughs>
They shot our face!
Boże, jedyny.
Oh, he's gonna get us killed.
Jedną ręką w ogóle wariat, ty. Mhm. Siema Erron.
Whew. Funny way of saying howdy, partner.
I was saying goodbye.
Howdy, pardon?
Now, why is a nice Texas boy like Erron Black in bed with the Black Dragon?
Dobra, dobra.
Older you works for Kotal Kahn. He's one of the good guys, kinda.
No prawda, prawda, a little bit.
When I pick sides, I pick a winner. Every time.
No to chyba coś ci nie wyszło tymczasem, kolego. Nie żeby coś. Nie żeby coś, ale... Ale nie tym razem. Okej. Okej. Corner combo, o! A panie, zużywaj se, kurczę, tego Fatal Blowa, co to mi zrobi? Stylish. Nie mogę powiedzieć, że nie. Tylko... Przykro mi, że i tak musisz zginąć, Erron. <laughs>
I'm the star.
Dobrze. Więc nie znam żadnych crushing blowów pana... Okej. No pana wiecie. Johnny'ego Klatki. Johnny Cegła. Ej, yo, chill. Okej. Clean. I must say clean. <laughs>
You chose poorly.
Poorly. No to prawda. To prawda, to prawda. No ale...
Cassie!
Tak to jest, że Erron był kiedyś Black Dragon. Także no. Cassie sobie chilluje bombę na podłodze.
Breathe, kiddo.
They took Mom, Sonya.
I'll get her.
No to PogChamp.
Can we find out where they've gone?
Witaj kocie, znowu przyszedłeś się łasić, kurde.
Tarmac B.
On it.
On it.
Keep her safe.
Keep her safe. Oj, Johnny, Johnny. Oj, baczcie moje oko, coś mnie, kurde, ewidentnie nie lubi. Ale dlaczego? Nie mam pojęcia. Hello there. No siema. O Jesus Maria. To chyba nic nie da. Tak troszeczkę. Czołguś fajny. Nie ma co. We have a situation. We still exist. This is good. Oho. Problemy Najmana. Ale Johnny jest five headem, więc...
You can play that game!
No siema, sektorek, ale zostaniesz styrany, coś czuję. Szybciutko.
Send another extraction vehicle.
<laughs>
You won't be online long enough for your friends to make it, Tinhead.
O. Zakuty łbie.
Johnny Cage. Cyrax defeated you when you were younger and stronger.
No czy ja wiem?
As I am his superior, I am yours.
Czy ja teraz jestem słabszy?
You're forgetting the time I beat Shinnok mano a mano.
No właśnie. Aha, właśnie.
Oh, wait.
Were dead when that happened.
To prawda. <laughs> Sadly, but...
Fight.
Okej. Oj, nie chciałem tego robić, ale dobrze już. Niech będzie. Ej, yo, what the fuck? Okej, you bitch ass, nine. O ty gnoju. Dobra, o ty. Dobra, masz Fatal Blowa, bo czemu by nie? O, dobrze. I ting. Elegancko.
I'm the star.
I'm the star. Dobrze, Johnny, dajesz go. Ła. Dobra. Oj, wybaczcie, misklik troszeczkę taki tutaj. Iś. Ja chciałem go wrzucić na vana, ale... Aha, to tak się robi, dobra. To musiało zaboleć. Ale I don't give a fuck. That looks nice. O, nie chciałem tego robić. Pewnie właśnie miotacz ognia zrobi, oczywiście, bo tylko spami tym jednym atakiem. O, te lagi zawsze na końcowym uderzeniu są interesujące.
Go back to the 90s.
<laughs>
Who's next?
I'm next.
I'm next.
Hollywood.
Hollywood.
Oho. Kano, Kano. Klasyczny Kanosik. <laughs> I ten slow motion. Iś. Nutcracker. <laughs> O Boże. No well.
Shit. As if throwback me wasn't bad enough.
Oh, it gets bloody worse. Sonya and your little girl, they're gonna die. Right in front of your face.
Are you sure about that, man? I think you are the only one who gonna be fucking dead, I'm not gonna lie. Okay. Okay. O, ty śmieciu, musiałeś, oczywiście. Man, you are on one hit. Easy peasy.
I only need
Johnem się spoko też gra, naprawdę, nie ukrywam jakby. Naprawdę dość, dość prosty do grania, mam wrażenie, że się wydaje. O, nie chciałem tego robić. Ale dobrze, już niech będzie. Do cornera, leszczu, co ty się... O, ty. Oho. No trochę spieprzyłem, chciałem bardziej wślizg zrobić, ale...
Znowu pieprzyłem. Dobra, na trzota jeszcze jednego. O, dobrze, elegancko. That was 18 minut.
No one threatens my family.
Tak nieźle, no. Nie wiem, który teraz będzie rozdział, czy... Kitana? Oh well. Mar. No siema.
Well, well. Got ourselves a full-on generation swap here.
No hello there.
Don't think so. Between Ninja Mime and Lady Liberty, we've got all the leverage.
Pani wolność.
We're leaving.
Kabal. No cóż, no jest to Kabal. Młody Kabal. Który jeszcze pracował dla Black Dragon.
Kabal, go get my lesser half.
And the base?
Taken care of.
Explosion. Kocie, Boże, co to za headback? Dostałem headbacka w nogę, moi drodzy. Dobrze, zaraz do ciebie idzie, kocie. Kocie. Chill the fuck down. No dobrze, no. Cutscenka wnoszenia Kano. Spoko. Useful do życia, nie powiem. Cassie Smart.
Cassie, don't!
Nią. I tracker. Ping. Ping. Elegancko. Russia? What the fuck?
Let's go get them.
Ciekawe.
Anyone else hear that beeping?
No troszkę. Sektor zaraz wybuchnie, a co? Na szczęście Raiden pojawi się na czas. Siemano, Thunder God.
Have I arrived too late?
No tak w czas.
You're back in the nick of time.
Jambalalalala.
Explosion. Siema Hanzo.
Now that's what I call a miracle.
A miracle.
Yeah, Raiden. Thanks.
Grandmaster Hasashi, I humbly request the Shirai Ryu's hospitality. My Sky Temple has been compromised. There is no safer place for us to gather.
Lord Raiden, welcome to the Fire Garden.
Lordzie. No dobrze.
The Elder Gods are gone? Shinnok is Kronika's son? No wonder she sent the Black Dragon after me and Dad. We both kicked his ass.
It is not vengeance that drives Kronika. She restarts history to balance light and dark among the realms.
What can we do, Lord Raiden?
Gather Earthrealm's forces. But that effort will be for naught if Kotal Khan's armies cannot join us. Cetrion informed me that Shao Kahn has captured Kotal Khan. We must spare no effort to free him.
Kung Lao and I will go. We will rendezvous with Princess Kitana.
Aha.
Thank you both. May the Elder Gods protect.
A tak, chyba. No, nie ma Elder Godsu, przykro mi.
May you return victorious.
Tak, chyba teraz będzie cutscenka, że Kitana gada właśnie z Shivą właśnie, a propos.
You are passionate, Princess Kitana, but I am not persuaded.
Queen Sheeva.
No gdzie jest to? Wiem, że to jest rozdział Kitany, gdzie to się wyświetli? Rozdział kolejny Kitana.
In some ways.
O, dojrzewanie, Kitana. Dobrze, moi drodzy, ja wam dziękuję za oglądanie tego materiału i kolejnego rozdziału. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, pamiętajcie o lajkęsie w górę i subskrypcji na kanale. Jeżeli jej nie posiadacie, zbliżamy się pomalutku, małymi kruczkami do 600 subskrypcji, także bardzo fajnie, mnie to tam cieszy. No i co, ja się z wami żegnam. Zapraszam was jutro pewnie około 15:30 na strumyka z Kostnicy, moi drodzy, sobie pogramy. Pewnie dzisiaj też graliśmy, więc no. Także trzymajcie się, do następnego i pa pa.